Za większość mojego kapitału kupiłem fundusz, który zaczął grać na spadki akcji w krajach rozwijających się i obrywałem przez jakiś czas podwójnie, dlatego że fundusz był denominowany w dolarze, który się ciągle um, osłabiał i jednocześnie fundusz tracił na wartości ze względu na to, że z bardzo drogich akcji zrobiła nam się totalna bańka. Przecież mieliśmy sławny BRICS, Chiny, Brazylia, Indie, później R P A jeszcze do tego doszło, Rosja i ceny akcji po prostu tam rosły jak, jak szalone. I w pewnym momencie byłem bardzo dużo kapitału w plecy, na szczęście na papierze. Usiadłem do tego, zrobiłem jeszcze że taką mega rzeczową analizę i stwierdziłem, że w pewnym momencie to się musi zawalić. No i na szczęście bessa przyszła, w zasadzie początek bessy przyszedł może tydzień później. Cieszę się, że tak wyszło, bo, bo nie wiem, czy miałbym wystarczająco mocnych nerwów, żeby wytrwać przez, przez kolejne miesiące, więc myślę, że to był z punktu widzenia inwestycyjnego największy błąd mojego życia. Żeby było jasne, ja wyszedłem z zyskiem przed bessę, ale to była kwestia szczęścia, a nie jakiejś super analizy, bo w pewnym momencie dolar z dwóch złotych podszedł na trzy osiem i fundusz, który był na stracie, nagle okazało się, że on generował jakieś, jakieś zyski, nie takie jak oczekiwałem, ale to był fundusz Goldmana, który pewnie miał tysiąc ukrytych kosztów po drodze. Natomiast, tak jak powiedziałem, uważam, że miałem więcej szczęścia niż rozumu, bo gdybym przykładowo, gdyby bessa się przeciągnęła kolejne, nie wiem, dwa czy trzy miesiące, to moje straty mogłyby być już na tyle duże, żeby mi nerwy puściły.